Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya. Witam wszystkie zodiakalne raczki, które są wśród zacnego grona moich widzów, subskrybentów, jak również raczki, które pojawiły się tutaj pierwszy raz. Oczywiście wszystkich, bez wyjątku, zapraszam do oglądania, do słuchania, a osoby, które pojawiły się tutaj pierwszy raz i spodoba Wam się tutaj, to oczywiście zachęcam, zapraszam do subskrypcji, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych nagrań. Moje piękne raczki, nieboraczki, horoskop tygodniowy, taki ekspresowy podgląd tygodniowy na tydzień od 17 do 23 kwietnia. Zobaczymy, co tam u Was w tym tygodniu, na co zwrócić szczególną uwagę, na co uważać i jakie tam energie do Was pędzą. Także nie gadamy, zaczynamy. I dobra, raczusie, raczusie, pamiętajcie, przekaz ogólny, więc nie ze wszystkimi musi rezonować, nie ze wszystkimi musi się zgadzać. Bierzcie wyłącznie to, co się zgadza, te energie, które rezonują z Waszą obecną sytuacją, z Waszym życiem. A jeśli się kompletnie nie zgadza, nie bierzcie na siłę, być może przekaz dla Was jest w ascendencie znaku księżycowym Wenus, Mars i tak dalej. Dobra, raczki, zaglądamy. Zaglądamy. Co tam u Was? Dobra, <clears throat> wyzwanie dla Was na ten tydzień. Co ciekawego w pracy, w finansach, ogólna sytuacja finansowo-zawodowa. Co ciekawego w miłości, również ogólna sytuacja miłosna. <laughs> Dobra. I karta rada dla Was. No, ciekawie, ciekawie. No, dobra. Okoliczności wyboru przede wszystkim w tym tygodniu. Dobra, raczki, lecimy, nie? Lecimy z wyzwaniem dla Was na ten tydzień. To jest takie wyzwanie, bardzo często ja tutaj wyczuwam osobiste wyzwanie każdego znaku, nie? Energia z zewnątrz, która właśnie wpływa na to, że ta energia przeradza się w wyzwanie osobiste. Klimat, aura tego tygodnia, no... Raczku, w tym tygodniu niektórzy z Was mogą się spodziewać, wiecie, takiego stanu pomiędzy młotem a kowadłem, dosłownie okoliczności wyboru, konieczność podjęcia jakiejś decyzji. Coś wiem, czegoś nie wiem, coś chcę, czegoś nie chcę. Taka rozkmina, nie? Tutaj się pojawia u niektórych z Was. Taka zaduma wręcz, nie? Ja tak wyczuwam taką, wiecie, refleksję pełną sentymentów i zastanawiania się i rozdrabniania się na szczegóły, nie? Takie jedno wiem, a może nie wiem. Może chcę tego, może tego nie chcę. Może muszę, ale w sumie nie wiem, czy powinienem, czy mi się to uda, nie? Tak troszeczkę, wiecie, to jest taka energia, dla mnie jest tutaj mnóstwo takiej właśnie takiej czystej, w czystej postaci refleksji. No, trzeba się na coś zdecydować, być może na coś nowego, ale szkoda zostawić mi to stare, bo to stare jest takie znane, a to nowe jest takie ciekawe, ekscytujące. A najlepiej to bym wziął jedno i drugie, albo został po środku, jedną nogą tu, drugą nogą tu. No i takie zatrzymanie i zastanawianie się, i co z tym fantem zrobić, nie? Z tymi dwoma fantami, w którą stronę pójść.
To jest też, wiecie, ja mam wrażenie, że być może jakiś raczek już coś zaczął, nie? Że już coś zacząłem robić, czy to w pracy, czy to w domu, czy w sprawach osobistych, czy gdzieś tam w związku, w sprawach jakichś tam sercowych, tak? Już coś zacząłem, już mam jakiś plan działania, ale no nie mam pewności, czy wdrożyć już ten plan działania w życie. Czy to jest ten moment, czy to jest odpowiedni moment. Także raczek w tym tygodniu na rozkminie i to jest dla Was wyzwaniem, więc macie wybór. Wybór pomiędzy, nie wiem, dwiema ofertami pracy, pomiędzy dwiema osobami na pewno, ale za chwilę do tego przejdę. Rozkmina, rozkmina, co tu robić, jak tu robić, jak tu żyć. <laughs> Raczki się zastanawiają, tak? Dobra, także wyzwanie. No, podjęcie decyzji. Mhm. Trudne podjęcie decyzji i zatrzymanie się, właśnie refleksja nad tym, co robić dalej ze swoim życiem. Mhm, takie wyzwanie. Dobra, dobra. Lecimy dalej, żeby to wszystko Wam lepiej zobrazować. Praca, tak? Finanse. I raczusie, i tu jest tak, może nie tyle wybór, jeśli chodzi o sprawy zawodowe, tylko wiecie, tu są dwie energie nadchodzących zmian, takich perspektyw, dobrych perspektyw, zmian na lepsze. Ale wiecie, te energie są takie bardzo niespieszne, obydwie. Im się nigdzie nie śpieszy, gdzie tam będą pędzić, nie? My sobie przyjdziemy, te zmiany przyjdą sobie w odpowiednim dla nich tempie i nie będą patrzeć na to, czy raczek ma czas poczekać, czy ma cierpliwość, czy nie ma tej cierpliwości. Oczywiście tak żartuję sobie. Ale wiecie, ta energia nie lubi szybko, nie lubi za szybko, ale też nie lubi za wolno. Ona idzie w takim umiarkowanym tempie, więc raczki, uzbrojcie się w cierpliwość, tak? Bo ja tutaj widzę, że wy czekacie, wy się już nie możecie doczekać, wy wyglądacie jakichś tych zmian, być może jakichś wiadomości wyglądacie, nie? Od jakichś pracodawców, jakichś maili, oczekujecie na jakieś decyzje. Widzę wyraźnie, czuję, raczki, oczekiwanie na jakąś zmianę, która idzie lub oczekujecie tej zmiany, ale ciągle gdzieś z tyłu głowy raczek jakby miał, ale czy ta zmiana jest konieczna? A może dało się tej zmiany uniknąć? A może jednak nie? Prawda? Tu jest mnóstwo niepewności. Raczki w tym tygodniu bardzo niepewne. Raczki takie niepewniaczki w tym tygodniu, tak? I mówię tutaj być może zmiana pracy, zmiana miejsca pracy, zmiana stanowiska, zmiana być może przeprowadzka związana z pracą, bo tu jest jakiś ruch, prawda, się pojawia. Jakieś delegacje, wyjazdy. Kochani, wiecie co, być może ktoś otwiera jakiś biznes albo czeka na jakiś towar, bez którego wiadomo, jak gdzieś tam pracujemy w niektórych zakładach pracy, w niektórych firmach, bez jakiegoś towaru no nie można dalej pracować, tak? Bez odpowiednich tam materiałów i tak dalej, więc może to jest takie oczekiwanie i ciągle nie przyjeżdża ten towar, nie pojawia się ta wiadomość, takie oczekiwanie aż niecierpliwe. Raczki, powiem tyle. Poczekać, poczekać, to idzie, naprawdę, to idzie, te zmiany idą i mało tego, te zmiany Wam przyniosą naprawdę fajne perspektywy i będzie Wam lepiej, nie? Bo tutaj jest, wiecie, wypłynięcie na te spokojne wody. Już się zakończą te wszelkie burze zawodowo-finansowe, tu będą zmiany, tylko dajcie czas, nie przyspieszajcie, przyjdzie, przyjdzie. Może nie w tym tygodniu, ale przyjdzie. Więc no, poświęćcie ten tydzień na tą właśnie rozkminę. <laughs> Bo być może ktoś faktycznie ma dwie opcje, jeśli chodzi o pracę. No i będzie miał się przynajmniej czas zastanowić, nie trzeba będzie podejmować takiej nagłej, gwałtownej decyzji. <laughs> Także poczekać. W pracy cierpliwość. Czy na nową pracę, czy na jakąś decyzję, czy na cokolwiek. Jeszcze poczekać. <laughs> Tak, no, może nie każdy zadowolony jest z tego przekazu, no ale no, takie macie karty, no. <laughs> Taki klimat. Dobrze, raczki, lecimy dalej. Wiecie co, ja dzisiaj naprawdę jakiś taki dziwny humor mam. Dobra, miłość. No i tu się dzieje, <laughs> tu się dzieje, mówiłam na początku, tak, że wybór między dwoma osobami i tak, kochani. Wiecie co, ja mam takie wrażenie, tak patrząc na tę energię, drogie raczki, że w tym tygodniu to wszechświat tak jakby się chciał, wiecie, z Wami troszkę droczy, nie? Bo tutaj Wam każe czekać, a tu Wam każe wybierać, nie? <laughs> Także wodzi na pokuszenie, a jednocześnie każe uzbroić się w cierpliwość. No i no, chcę Wam tak, droczę się, droczę się, <laughs> żeby nudy nie było, nie? Dobra, raczki, bo ja, nie, naprawdę ja dzisiaj głupoty pletę. Dobra, miłość. I tu jest tak, moi drodzy. <clears throat> Dosłownie, tak jak mówiłam, wybór pomiędzy dwoma osobami. Więc być może jakiś raczek, mam nadzieję, że singiel, ale oczywiście różnie bywa, stoi przed wyborem dwóch osób i obydwie te osoby są bardzo ciekawe, bardzo atrakcyjne, bardzo kuszące i raczek no, stoi i drapie się dosłownie po głowie, kogo tu wybrać, nie? Nawet bym powiedziała, że niektóre raczki podchodzą tutaj do takiej rozkminy, a która ta osoba bardziej by mi się opłacała, nie? Tylko wiecie, opłacała w sensie takim nie tyle materialnym, co raczej takim emocjonalnym, nie? Która jest w stanie dać raczkowi więcej. Raczki, Wy się nie zdziwcie, jeżeli Wy, odwracając tę energię, jeżeli Wy będziecie w tym tygodniu jedną z tych dwóch osób, a ktoś tam sobie będzie wybierał, nie? Między raczkiem a kimś tam. Mogło to być jakieś zodiakalne, kochani bliźnięta, może być ktoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, ale nie musi, więc się nie zdziwcie. Więc się nie zdziwcie, jeśli Wy będziecie tą opcją <laughs> przysłowiową u kogoś. No, także wybór, wybór, dużo zastanawiania się. Jeśli chodzi o związki też istniejące relacje, to tu też jest zastanawianie się. Wiecie co, mam wrażenie, że tu jest rozkmina pomiędzy właśnie zostać w tym związku, czy nie. Czy ten związek się opłaca, czy on w ogóle ma sens jeszcze trwania, czy już najlepiej się rozstać, bo różnie bywa, tak?
No, także tutaj są takie historie. Mhm. Także to jest taki przekaz właśnie dla tych raczków, które stoją nad jakimś dylematem miłosnym, takim związkowym również. Wiecie co? Ja mam teraz takie wrażenie, że ktoś gdzieś, być może jest jakiś raczek, że wplątał się w taką kwadratową sytuację, wiecie? W sensie, że wiecie, są dwie pary, nie? No i co? I dochodzi między tymi parami do wymiany partnerów. Wiecie, o co chodzi, nie? <laughs> Wiecie, o co chodzi. Tylko i wiecie co? I mało tego. I to jest jeszcze ukryte, tego jeszcze nie widać, nie? Mhm. Mam nadzieję, że aby to nie wymiana w rodzinie, nie? Wiecie, o co chodzi, tylko tam między tam jakimiś tam znajomymi lub nowo poznanymi znajomymi. No i jest to taka kwadratowa sytuacja, która no, może być, może być. Rzadko się to zdarza, ale się zdarza. Mhm. I tutaj ktoś tutaj żongluje faktami, mam takie wrażenie. I trudno się połapać, nie? Że właśnie tutaj są te cztery osoby, są te dwie pary i wszyscy, każdy do kogoś pała uczuciem, prawda? <laughs> Mam nadzieję, że mnie zrozumieliście. Tak, dobra. Dobrze, już podsumowując, żeby już nie gadać, drogie raczki, dla mnie tutaj jest informacja właśnie wyboru, zastanawiania się, też rozkminiania, co z tym związkiem, co z tą relacją, a co z tym człowiekiem, a może tamten by był ciekawszy, a może tamten byłby lepszy. No tak, osiołkowi w żłoby dano w tym tygodniu, jeśli chodzi o sprawy miłosne. Za dużo wyboru, za dużo też wątpliwości, tak? Także właśnie, tutaj ta rozkmina, ta zaduma wcale mnie już nie dziwi. Mhm. Dobra, raczki, lecimy dalej, lecimy do rady. I właśnie, kochani, mamy tutaj tego rycerza monet, tak? On sobie jedzie na tym małym koniku, on jemu się nigdzie nie śpieszy, tak? I kolejna taka spowalniająca właśnie energia, która zaleca. Zwolnij, jeśli trzeba, to się zatrzymaj, odpocznij, powąchaj kwiatki po drodze, prawda? Zapal sobie papieroska, jeśli palisz, zjedz kanapkę. I zanim dokonasz wyboru lub ruszysz w dalszą drogę, to odpocznij, zatrzymaj się, przemyśl. I niech ta rozkmina, niech ta zaduma będzie nawet nudna, przedłużająca się, ale ostrożność w wyborach jest tutaj zalecana. Przede wszystkim, żeby później czegoś nie żałować, tak? Ta energia, kochani, tu właściwie żadna z tych energii nie lubi i nie zaleca ryzyka, jeśli chodzi o podejmowanie decyzji, czy to zawodowych, czy właśnie związanych z uczuciami. Także raczki, na zwolnieniu takim, wiecie, życiowym, przystanek życiowy, odpocznijcie, przedumajcie, przemyślcie, a na decyzję przyjdzie jeszcze czas. <laughs> Dobrze, raczki, zobaczmy jeszcze kluczyk od aniołków. One czasami tak fajnie nam rozwiewają wątpliwości.
Korzystaj ze swojej wewnętrznej mądrości. No i ta rada to mi się bardzo podoba, bo raczek jest znakiem, jednym z tych znaków, gdzie mają bardzo rozbudowaną, wiecie, wrodzoną, można by powiedzieć, intuicję. Wasza intuicja jest niezawodna, tak? Więc Wy się wsłuchajcie, raczki, w siebie. Mhm. Wiecie, Wy macie, waszą patronką w tarocie jest kapłanka. Mhm. A wiecie, jak kapłanka wie, co robi? Kapłanka zanim podejmie decyzję, to ona to wszystko dokładnie przemyśli i wyciągnie złoty środek pomiędzy dobrym a złym. Więc raczki, Wasza wewnętrzna mądrość niech teraz będzie takim drogowskazem i hasłem bezpieczeństwa na ten tydzień i na ten tydzień i właśnie na temat tych wyborów, które są przed Wami. Wybory niełatwe, nie zazdroszczę, chociaż ja też, wiecie, ja ascendentalny rak, więc trzymam się z Wami, tak? Mogę Wam piątkę przybić. No, będzie ciekawie, będzie ciekawie, ale pamiętajcie, na spokojnie, wsłuchajcie się w siebie, sny, zwracajcie uwagę na sny, na takie dziwne, takie nagłe myśli, które Wam przyjdą, nie wiadomo skąd, nie wiadomo dlaczego, w najmniej niespodziewanej sytuacji. To będą podpowiedzi, które podpowiedzą, co zrobić tutaj z tymi wyborami, z tymi decyzjami, z tym niezdecydowaniem również. Także tego Wam, raczki, życzę, spokoju, opanowania, ostrożności i pięknego tygodnia, mnóstwo pozytywnej energii, samych pięknych dni i pogody, pogody. Niech ta wiosna wreszcie do nas zawita. Także tego Wam życzę. Trzymajcie się cieplutko, widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!